Bardzo się cieszę, że zostałam zaproszona do krainy bajek, bo nam dorosłym właśnie takiego nastroju, takiej scenerii brakuje, więc mile to wspominamy i wracamy. Wybrana bajka Niezapominajek napisał Michael Broad. Zapraszam. Gdy stado słoni wędrowało przez równinę, mały słonik o imieniu Monty nie miał siły iść. Mamo, jestem zmęczony, jęknął, wlokąc trąbę po zakurzonej ziemi. Wkrótce spadnie deszcz, powiedziała mama, a po deszczu pojawią się niezapominajki. A co to są niezapominajki? Spytał Monty. Takie małe niebieskie kwiatuszki, powiedziała mama, które pomagają słonikom pamiętać. O czym pamiętać, mamusiu? Dopytywał Monty. Pamiętać o tym, żeby małe słoniki nie odchodziły od stada, ostrzegła mama. Och, o tym nie zapomnę, odpowiedział Monty z przekonaniem. A o czym jeszcze mam nie zapomnieć? I jeszcze nigdy nie zapominaj o tym, jak bardzo cię kocham, uśmiechnęła się mama. Trochę później Monty wypatrzył coś dziwnego pod drzewem i zapominając o ostrzeżeniu mamy, przystanął, żeby sprawdzić, co to jest. Słonik obwąchał, poszturchał trąbą, a wreszcie podniósł wysoko coś niebieskiego. Niezapominajka! Aż zaparło mu dech z przejęcia. Zaraz zaniosę mamusi. Jednak, choć Monty się rozglądał, nigdzie nie widział swojego stada. W pobliżu pojawiła się grupa flamingów, więc słonik ruszył w ich stronę. Znalazłem niezapominajkę, ale zapomniałem o czymś ważnym, powiedział. Zapomniałeś, że nie wolno odłączać się od klucza, zaskrzeczał flaming. Przecież ja nie mam żadnego klucza, zmarszczył czoło słonik. Ale zaraz będzie padać deszcz, zaskrzeczały flamingi. Wiesz, jak sam znaleźć miejsce, w którym będziesz bezpieczny? Nie pamiętam, westchnął Monty. Młody słonik wyruszył przed siebie i szedł, aż natrafił na gromadę surykatek. Znalazłem niezapominajkę, ale zapomniałem o czymś ważnym. Zapomniałeś, że nie wolno odłączać się od swojego klanu, zachichotały surykatki. Ale ja nie należę do żadnego klanu, zmarszczył czoło Monty. Ale zaraz zacznie padać deszcz, dorzuciły surykatki. Umiesz się bawić sam, kiedy nikt się tobą nie opiekuje? Nie pamiętam, westchnął Monty.
Kiedy słońce zaczynało już zachodzić, słonik natknął się na kolonię termitów. Znalazłem niezapominajkę, ale zapomniałem o czymś ważnym, powiedział. Zapomniałeś, że nie wolno odłączać się od kolonii, wykrzyknęły termity. Przecież ja nie mam żadnej kolonii, zmarszczył czoło Monty. Ale zaraz zacznie padać deszcz, dodały termity. Umiesz sam zbudować sobie dom? Nie pamiętam, westchnął Monty. Monty nie mógł sobie przypomnieć, a z jego oczu potoczyła się łza i spadła na zakurzoną ziemię. W ślad za pierwszą łzą potoczyła się następna, po niej kolejna i jeszcze jedna, aż spadało ich tyle, że trudno było je zliczyć. Mały słonik spojrzał w górę i zobaczył, że to nie łzy tak spadają, ale krople deszczu. Deszcz! Właśnie zaczął padać! Wrzasnęły termity i zniknęły wewnątrz swojego kopca. Monty został sam, a deszcz padał i padał, ale kiedy krople wypełniły po brzegi niebieskie wiaderko, słonikowi przypomniały się słowa mamy. Nigdy nie zapomnij, jak bardzo cię kocham. I Monty sobie przypomniał, że z mamą zawsze był bezpieczny. Mama się nim opiekowała, przy mamie zawsze był w domu. I z całych sił przytulając do serca te wspomnienia, mały dzielny słonik ruszył znów przed siebie. Deszcz jednak zmienił się w taką ulewę, że Monty zupełnie nie widział, dokąd idzie. Bach! Kilka drzew wyrosło tuż przed nim, a w deszczu nawet ich nie spostrzegł. Mam się gdzie schronić, pomyślał i schował się pod drzewami. Tutaj poczekam, aż deszcz ustanie. Wydawało mu się, że ktoś woła jego imię, a widocznie taki odgłos wydawały liście szumiące na wietrze. A jednak znów usłyszał, ktoś wołał: Monty! Mama! Krzyknął Monty radośnie. Monty, wszędzie cię szukaliśmy, płakała mama. Wtedy Monty przypomniał sobie coś ważnego. Mamo, przyniosłem ci niezapominajkę. Mama wzięła pęknięte niebieskie wiaderko i nałożyła sobie na głowę. Dziękuję ci, Monty, uśmiechnęła się. To najpiękniejsza niezapominajka, jaką kiedykolwiek widziałam. Kiedy Monty obudził się następnego dnia, cała równina była pokryta małymi, błękitnymi kwiatuszkami. Monty aż podskakiwał z radości, chrupiąc pyszne niezapominajki, które pomagają słonikom pamiętać.
I od tego dnia słonik nigdy nie zapominał o tym, że nie wolno odłączać się od stada, ani o tym, jak bardzo mama go kocha. Zobaczcie, jakie piękne niezapominajki. I przypominają nam o najważniejszych sprawach, żeby o nich nie zapominać. Dalsze losy Montejego możecie poznać, jak przyjdziecie tutaj do biblioteki. Zapraszam.